Filip Chajzer trzydzieści sześć litrów i Małgorzata Ohme czterdzieści jeden litrów od kilku lat są prowadzącymi poranny program Dzień dobry T V N.
dwudziestego ósmego marca w studiu pojawiły się dwie policjantki, które zabrały prezenterów sprzed kamer, przeszkadzając tym samym w emisji śniadaniówki.
Widzowie musieli być nieźle zdezorientowani, duet Filipa i Małgosi od samego początku wzbudzał w widzach wiele emocji.
Początkowo lubiana para, z czasem zaczęła tracić sympatię widzów. Kropka, kropka, kropka.
Wszystko przez wybryki młodego Chajzera, który między innymi udawał w śniadaniówce atak paniki.
Ostatnio w kuluarach mówiło się, że prezenterzy wkrótce zostaną zwolnieni, a ich miejsce zajmie Marzena Rogalska i Beata Sadowska.
Filip zabrał jednak w tej sprawie głos i zdementował plotki, twierdząc, że jego pozycja w programie nie jest zagrożona.
W niedzielę dwudziestego ósmego marca Chajzer i Ohme prowadzili śniadaniówkę, w której rozegrały się niecodzienne sceny.
Podczas zapowiadania materiału w studiu pojawiły się dwie panie policjantki, które wręcz siłą ściągały prezenterów z wizji.
Filip zdążył jedynie zapytać się Gosi, co przeskrobała i w tym momencie śniadaniówka została przerwana blokiem reklamowym.
Wielu widzów musiało być pewnie zdezorientowanych zaistniałą sytuacją.
Po przerwie okazało się, że był to oczywiście żart, a cała akcja została wcześniej zaplanowana.
Panie policjantki były siostrami bliźniaczkami, które później wystąpiły w roli gości.
Zabawne?